Witam w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis 4, w której gramy Aragonem. Aragonią, tak. Obecnie oczekujemy, jak rozwinie się wojna burgundzko-francuska. Niestety chyba niekorzystnie dla nas, Burgundia przegra tę wojnę dość mocno. Szkoda, szkoda. Straciła trochę manpowera, ale jej wojsko jest wciąż wystarczająco duże, żeby nas pokonać. Gdyby jakiś sojusznik nasz przyłączył się do tej wojny, na przykład Austria, to byśmy mogli liczyć na zwycięstwo w tej wojnie. Niestety żaden sojusznik się nie przyłączy. Neapol raczej by nam za wiele nie pomógł. Więc musimy dalej czekać. Wzięliśmy w poprzednim odcinku jedną pożyczkę, za chwilę będzie trzeba ją spłacić. Niestety takim prawem rządzą się pożyczki. Inflacja nam rośnie, to dlatego, że mamy kopalnię złota tutaj w La Manchy dość mocno rozwiniętą. Niestety. Niestety inflacja rośnie, bo sama w sobie kopalnia złota na wysokim poziomie rozwinięta przynosi bardzo duże zyski. Tak jak widać na załączonym obrazku, 10 dukatów miesięcznie w tym momencie zarabiamy. To jest bardzo duży przychód, jak na tę fazę gry. Większym może tempo. Wojna się toczy. Francuzi jakoś się nie kwapią do utraty sił. Z tego co widzę, w tym momencie oblegają Flandrię. Czy możemy już spłacić pożyczkę? Nie możemy jeszcze. Urbino wypowiedziała wojnę państwu papieskiemu. Z tego też może wyjść ciekawa wojna. Pytanie brzmi, czy my coś z tych wojen możemy uzyskać. Tutaj jest Milan, tu Urbino. Z kim walczy Urbino? Może tak zobaczmy. Tylko z Papal State'em. Nie głupie byłoby w tym momencie zaatakowanie Papal State'u. Tylko my nie mamy powodu. I zmarł nasz potomek. Jest nam bardzo przykro, szczególnie, że na jego miejsce wszedł o wiele lepszy. Tak jak mówiłem, opłacało się wystawić tego potomka jako generała. Zwiększa to ryzyko śmierci potomka. Może to jest nieco okrutne. Mówiąc nieco, mam na myśli dość bardzo. Ale w tych czasach nie było miejsca na litość. Możemy już spłacić pożyczkę. Nasz przychód jeszcze nieco wzrośnie. Tutaj mamy już 25% handlu. Wszystko wysyłamy do Genui. Zastanawiam się, skąd mamy tak dużą wartość handlu na przykład w Raguzie 5%. A może nie będę się nad tym zastanawiał zbyt długo.
Można by wypowiedzieć... Kusi mnie, żeby wypowiedzieć tę wojnę Francji mimo wszystko. Ale się tej Francji jednak boję. Mimo wszystko się tej Francji boję. Zobaczmy, jak tam siła militarna Kastylii, Kastylia. Gdzieś minąłem Kastylię. Gdzieś musiałem chyba pominąć Kastylię, bo nie wierzę, że miała takie małe siły. Może alfabetycznie uszeregujemy Kastylię. 16 tysięcy wojska. No powinniśmy sobie dać z nimi radę. Gdzie oni mają forty? Forty mają... O, i pierwszy raz chyba w życiu udało mi się skończyć tę misję. Misja swoją drogą daje bardzo dobre bonusy, bo daje nam zwiększony przychód. Mają fort tutaj i w Kantabrii. Czyli cała południowa część kraju jest niekryta fortami. Bardzo miło z ich strony. Nie mają żadnej misji wybranej. Nagromadzenie pieniędzy za 10 prestiżu. Prestiżu? W sumie prestiż zawsze się przyda. Lub Conquer Labour. Labour jest tutaj w Anglii. Anglia jest w stanie wojny z kimś? Nie jest. No może weźmy misję na gromadzenie pieniędzy. Niedługo wojna z Hiszpanią nas czeka. Wojna zawsze oznacza dodatkowe zyski. Genua zyskała claima na Sassari, to jest nasza prowincja. Wątpię, żeby Genua odważyła się nas zaatakować, szczerze mówiąc. No więc budować ulepszenia. Mamy misję, żeby zgromadzić pieniądze, więc może lepiej tego na razie nie róbmy. Jesteśmy na 5. miejscu w rankingu. Właśnie w tym momencie coś chrobocze w rurach od mojego kaloryfera. Nie wiem, co to może być. Ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby już przesunięcie w tym momencie naszych wojsk do granicy. Na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Żegnam Was bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witam ponownie w 7. odcinku. Przepraszam za utrudnienie w oglądaniu. Trochę się pomyliłem. Myślałem, że minęło już 15 minut, minęło dopiero 5, więc teraz nagram brakujący czas odcinka. I właśnie w tym momencie umarł Duke Burgundii. Dlatego wydaje mi się, że za chwilę Burgundia się rozpadnie na, kto jest w tej chwili cesarzem, na Austrię i Francję. Część pójdzie, chyba ta część pójdzie do... I dokładnie w tym momencie się to stało. Burgundia się rozpadła, tak jak mówiłem, w tym momencie Austria jest o wiele potężniejsza niż była. To jest to najważniejszy moment prawdopodobnie dla tego, jak się ukształtuje sytuacja w tej części Europy. W tym momencie teoretycznie mamy doskonałą sytuację, żeby wypowiedzieć wojnę Francji, bo Austria teoretycznie powinna się do nas przyłączyć. Problem jest taki, że jest w sojuszu z Węgrami, którzy również się przyłączą, a Węgrzy posiadają wystarczająco silną armię, żeby przeciwstawić się w tej chwili Austrii. Austria niedługo będzie nieco potężniejsza. Po przyłączeniu takiej ilości ziem wydaje mi się, że powinna stać się mocarstwem. A właściwie stanie się mocarstwem, jest to niemal pewne. Francja w sumie ma tylko 35 tysięcy wojska, Austria 27 tysięcy. Zobaczmy jeszcze, jakie wojska mają w tej chwili Węgrzy. Węgrzy mają aż tak małe? Nie wydaje mi się. Zobaczmy może po posortowaniu według nazwy kraju. Węgrzy mają tylko 15 tysięcy. Austria by sobie z nimi tutaj poradziła. Nie wiem, czy ja bym sobie poradził z Francją sam. Dlatego może skupmy się znowu na pokonaniu Kastylii. Chyba wolimy stracić legitymację. Czy już się nam skończył trus? Nie pamiętam. Szczerze mówiąc, minęło dla mnie ponad tydzień od ostatniego nagrania. Przyznam się szczerze. Więc trochę już zapomniałem, ale z tego co pamiętam, szykujemy się do wojny z Kastylią. Poczekam aż... Będę musiał poczekać, aż Austria będzie miała więcej regimentów bliżej granicy. Bo tutaj będzie im wybuchała masa buntów. Masa, naprawdę masa. O, i w tym momencie skończył się nasz trus z Kastylią. Możemy spokojnie wypowiedzieć wojnę. Tak. Pomoże nam oczywiście Portugalia, im pomaga tylko Szkocja. Szkocja nie stanowi raczej jakiegoś realnego zagrożenia. Jaki będzie cel wojny? Zabrać Murcję. Murcja jest tutaj położona. To nam już na pewno pozwoli graniczyć z Grenadą, graniczyć z Marokiem. Z Marokiem oczywiście przez morze. Gdzie jest nasza flota wojenna? Nasza flota wojenna znajduje się tutaj. Gdzie jest flota Hiszpanii? Flota Hiszpanii znajduje się w tym miejscu. Może zmniejszy tempo do 3. Szkocja i Portugalia oczywiście dołączyły do wojny, zgodnie z przewidywaniami. Hiszpania wbija się w tym momencie w Portugalię. Są szanse nawet, że Portugalia wygra tę bitwę. Gdyby wygrała Portugalia tę bitwę, to by było bardzo dobre. Jak nie wygra, nie będzie najgorzej. Może damy tutaj od razu lidera. Może nawet zdążymy pomóc Portugalii w tej bitwie. Nie wydaje mi się, żeśmy zdążyli pomóc. I Chociaż może przy tej okazji trochę omówię system bitwy. Jak widzicie, pole bitwy jest podzielone na kratki, jego szerokość jest zależna głównie od technologii. Od technologii i od rodzaju terenu. Tutaj mamy grasslandy, więc to jest chyba najwyższa możliwa szerokość. Na wzgórzach, na pewno w górach jest ta szerokość zmniejszona, widać tutaj o 50%. Na wzgórzach chyba też, ale nie jestem pewien. Co jeszcze można powiedzieć o bitwach? W czasie bitwy co 3 dni zmienia się faza, są fazy szoku, czyli starcia, i faza fire, czyli ostrzału. Każda jednostka posiada swoje pipsy, tak zwane, które określają jej wartość bojową w momencie każdej z faz. Tutaj są te pipsy pokazane, to są pipsy, które zapewniają atak, są pomarańczowe, a pipsy, które zapewniają mniejsze straty w danej fazie, są zielone. Najczęściej bitwy nie są toczone do ostatniego żołnierza, który zmarł, najczęściej bitwy są toczone do skończenia się morale. Morale jest tracone głównie w fazie ostrzału, a żołnierze są traceni głównie w fazie szoku. Jeszcze tak, tutaj podzielone jest jeszcze okno bitwy na trzy wskaźniki. Dyscyplina, która bodajże zwiększa atak, taktyka, która zwiększa obronę i morale, które zależy od naprawdę wielu różnych czynników i jest przynajmniej na początku gry najważniejszą statystyką. Co 3 dni zmienia się faza bitwy, co 3 dni również jest kolejny rzut kostką, który określa to, jak dobrze dana armia radzi sobie podczas danej fazy. W tym momencie weszliśmy do bitwy, zdążyliśmy, zanim morale Portugalii spadło do zera i oskrzydlamy Portugalię, co nam zapewnia dodatkowe bonusy. Przepraszam, Kastylię. No i jak widać, wygraliśmy tę bitwę. W tym momencie wojska kastylijskie praktycznie przestają istnieć. Zmarł nam jakiś doradca. Wygraliśmy bitwę morską, więc prawdopodobnie, więc ta wojna jest już, tak szczerze mówiąc, niemalże wygrana. Możemy już podzielić tutaj nawet armię na pół, co by nie dostawać tyle wyczerpania wojennego z prowincji, a także z tego, że... A także żeby móc zająć po prostu szybciej tereny. Zrobić taki carpet siege, czyli oblężenie dywanowe.
Z tego co widzę, Kastylia będzie próbowała zaatakować Portugalię. Portugalia prawdopodobnie cofnie się, żeby bronić tereny. Dla nas to dobrze, pozwoli nam to na zdobycie większej ilości terenów. Na czym oczywiście nam zależy. Tak jak mówiłem, chcemy mieć tutaj sojusznika w postaci Portugalii, ale nie chcemy, żeby ta Portugalia była zbyt mocna. Niestety wygrała bitwę, ale już się w nią wbiją za chwilę kolejne wojska. A jednak nie. Myślałem, że kolejne wojska właśnie tam, w tych Portugalczyków się tutaj wbiją. I co? Oblegamy dalej Hiszpanię. Kastylię, przepraszam. Cały czas mi się to myli. Przypłyną już Neapol będzie oblegał stolicę. Bardzo dobrze, bardzo dobrze dla nas, bo oblężenie naszego wasala i kogoś, kto jest pod nami w Unii Personalnej, przechodzą automatycznie na seniora. Czyli w tym przypadku na nas. No niestety się w nich wbiła Kastylia. Moglibyśmy wziąć ideę handlową, jednakże kiepskim pomysłem jest branie idei jakichkolwiek w czasie wojny. Znaczy, militarne technologie idee można brać spokojnie, ponieważ punkty militarne zazwyczaj nie są aż tak przydatne w czasie wojny. Dyplomatyczne i administracyjne lepiej sobie zachować punkty, żeby móc spisować i skorować prowincję. Jakie mamy misję? Możemy Conquer Labour, Rival of our Rival, Krym, Krym, Krym. Z Krymem niepotrzebne nam są chyba dobre stosunki. Weźmy Conquer Labour, zobaczymy po tej wojnie, jak się ułoży sytuacja. No ale w międzyczasie dalej oblegamy oczywiście. Tutaj próbuje się w nas Kastylia wbijać. Nasze państwo. I jak widzimy, tutaj jest bardzo wąskie pole bitwy. Przez to mamy mniejsze korzyści płynące z naszej przewagi liczebnej. I być może nawet tak, Kastylia raczej wygra tę bitwę. Ponieważ atakowaliśmy ich w trudnym terenie i przez rzekę. To dało duże minusy. Francja, odmówimy jej akcesu, militarnego akcesu, czyli dostępu. O.
I oblegamy kolejne prowincje. Może Portugalia zdąży się wbić, zanim oni zdążą oblężyć. Tak, zdążyli się wbić. Portugalia ma minusy, raczej sobie poradzi w tej bitwie. To dobrze dla nas. Francja dołączyła do wojny ze Szkocją. To również dla nas dobrze. Austria wykorzystuje swoje przywileje cesarskie. Nie, ogólnie mówiąc, nie lubię cesarzy. Cesarze zazwyczaj nie są zbyt, że tak to nazwę, nie są zbyt przychylnie nastawieni, nawet jak są twoimi sojusznikami. I bardzo często się zdarza, że po pewnym czasie nas po prostu zdradzą, dlatego też nie należy mieć tej Austrii zbyt blisko siebie. Myślę sobie, że dokończymy jeszcze tę wojnę w tym odcinku. To już raczej nie potrwa długo. Szkocja czy będzie chciała spisować? Szkocja raczej jeszcze nie będzie chciała spisować. A gdybyśmy tam popłynęli naszą flotą. A to w sumie dziwne, że nie chcą spisować, bo toczą w tym momencie wojnę ze Szkocją. Znaczy z Anglią. Może uszkodzone statki zostawimy w porcie i wyślemy tylko te sprawne do blokowania stolicy, żeby szybciej została przejęta. Anglia chce od nas akcesu militarnego, oczywiście się zgodzimy. Są naszym rywalem, to prawda, ale walczą z Francją. A Francja jest w tej chwili naszym głównym wrogiem. Bo już, szczerze mówiąc, nie możemy rozprawiać w kategoriach Kastylii jako wroga. Tlemcen zaznaczył Kastylię jako wroga, to już naprawdę świadczy o tym, że Kastylia bardzo nisko upadła. Tutaj mamy już minus 14% oblężenia. Gdyby udało się przerwać mury, to by pozwoliło nam na zrobienie szturmu na miasto. Niestety jedyne, co nam się udało uzyskać, to zwiększenie naszego statusu oblężenia o 1. Miasto zostanie oblężone, kiedy suma wszystkich tych modyfikatorów wyniesie przynajmniej 20. Tutaj rzut kostką może wynieść od 1 do 12 bodajże. Nie jestem pewien. Tak. Do 12 albo do 4, tak, do 14. Od zniszczonych murów dostajemy 3 punkty. Od fortu, każdy poziom fortu zmniejsza ilość faz. Znaczy zmniejsza tak jakby ilość punktów. Tak samo prowincje nadmorskie nie dostają punktów. Znaczy prowincje nadmorskie dostają ujemne punkty za to, że nie są blokowane i gdybyśmy mieli artylerię, byśmy mieli tutaj jeszcze bonusy. I tutaj jest bonus od lidera. Unrest czy Prestige? Prestige weźmiemy, nie chcę mieć za dużo buntów, bo powiem szczerze, że chciałbym w tej wojnie wziąć jak najwięcej. Czy Szkocja się już zgodzi na pokój? Szkocja, Szkocja. Szkocja się jeszcze nie zgadza na pokój. Statki są już prawie naprawione, chyba są już nawet wszystkie naprawione. Jeszcze nie możemy... Jeszcze nie możemy szturmować miasta. Status oblężenia może się zwiększać od 1 do 12 maksymalnie. W tym momencie już Portugalia oblega Szkocję. Szkocja jeszcze nie chce się zgodzić, co jest naprawdę dziwne, bo szczerze mówiąc nie ma zbyt dużych szans na to, żeby pokonać Anglię w wojnie. Chociaż Francja dołączyła do tej wojny, a to zawsze jest jakaś przeciwwaga dla Anglii. Francja ma w tej chwili 47 tysięcy wojska, 79 manpowera, więc manpower ma na naprawdę niskim poziomie. Jak tam armia Austrii? Armia Austrii, armia. Gdzie Austria ma armię? Austria ma armię tutaj, walczy w tej chwili z Urbino, Mantuą i Milanem. Wciąż chętnie bym wypowiedział wojnę tej Francji, szczególnie że teraz nie ma już Burgundii, która byłaby w stanie się jakkolwiek jej przeciwstawić. Ale chyba niestety będziemy musieli na to poczekać. Najwyżej wypowiemy wojnę Anglii. Oczywiście jeśli Francja nie zajmie tych prowincji. O. I zajęliśmy w tym momencie całą Hiszpanię. Kastylia wciąż nie chce spisować. Niestety nie chce. Inflacja czy Global Trade Power? Global Trade Power zmniejszymy. Tak, z chęcią weźmiemy nowego kardynała pod naszą opiekę. Mamy w tej chwili już 3 kardynałów. Możemy chyba blokować... Możemy po prostu blokować porty szkockie i oni wtedy powinni nam pozwolić już na... Pozwolić ze sobą spisować. Nie chcemy oczywiście nic od nich brać. Byłby głupotą żądanie czegokolwiek w tym momencie. Gdzieś tutaj przepłynęła ich flota. Niestety nie wiem, gdzie się znajduje w tym momencie. Dlatego popłyniemy po prostu dalej. O, wygrywa Szkocja z Anglią. To ciekawe. To naprawdę ciekawe. Zastanawiam się, dlaczego Szkocja nie chce... Nie chce podpisać tego pokoju. Za chwilę zaczniemy ich po prostu blokować.
Jak będziemy mieli zablokowaną Szkocję, oni już się zgodzą raczej na pokój. Szkocja wciąż się nie zgadza. Chociaż blokujemy im już prawie wszystkie prowincje. Już powinni się powoli... Tak, już się w tym momencie zgadzają na przyjęcie status quo. Szkoci. I możemy spokojnie spisować z Kastylią, biorąc od nich wszystko, co chcemy. Co w takim razie chcemy? Chcemy prowincję tutaj na południu, żeby mieć jak największą granicę z Grenadą. Co ponadto? Chcielibyśmy chyba Madryt wziąć, nie wiem, czy się uda. Uda się. Żądania nie mogą przekroczyć 100, bo wtedy się już na pewno nie zgodzą. I może skoro mamy taką możliwość, to jakąś jeszcze prowincję. Cáceres jest najbogatszą prowincją, jaką możemy wziąć. Będziemy graniczyć już z Portugalią w tym momencie. Odcinamy im Badajoz od reszty kraju. Coś jeszcze możemy wziąć. Możemy jeszcze wziąć oczywiście trochę pieniędzy. Zgodzą się nawet na 102. Nie, tylko na 100 się zgodzą. Weźmiemy im jeszcze trochę pieniędzy. Mamy 86% overextension. Gdyby ten wskaźnik przekroczył 100, w kraju by wybuchły naprawdę znaczne bunty i nie chcielibyśmy tego, uwierzcie mi. Znaczy ja bym tego nie chciał. No ale na szczęście, bo szczerze mówiąc nie zwróciłem na to uwagi, na szczęście udało się wziąć tyle prowincji, żeby nie doszło do tego. Z kim ma sojusz Granada? Granada w tym momencie nie ma sojuszu z nikim, więc to będzie nasz następny cel. Ale to już w następnym odcinku ja się z wami żegnam. Cześć, czołem, trzymajcie się, nara.